And all through my coffee break time.
Nie no, ja tylko
Fuck, ja zapomniałem znowu na Oga dać ten. Ach.
Co zapomniałeś?
Dać te attachments, bo ja nie mam żadnych attachments tutaj. Zrobię tak.
Bo czemu pierwszy się pojawiłem na mapie?
O, cztery kreski ma. Dobrze. Niby.
Niby.
No. To jest to.
W ogóle kupiłem te Claymory, w ogóle ich nie używam.
O. Nie, ja zawsze używam je.
To już zawsze wejdzie.
Juanito. No właśnie, to jest jak ryba.
Claymory to jest takie jak ten.
Jak łowienie ryb.
Jak ID w Ghoście.
Wow!
Ale nie są, ale IEDs są gorsze.
Serio?
Tak?
Bo ja tutaj lasery widzę czasem, a tam IEDs nigdy nie widzę. Jak ja zobaczę, to już wybucham.
Aha.
Co to jest IED?
Improvised Explosive Device. To jest te bomby w tym goście.
To takie paczuszki, co zostawiasz gdzieś.
Work, no. No, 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 tak Przemek mówi.
No.
Paczuszka z tym.
Rzucić sobie taką paczkę jak C4, tylko że jak ktoś przebiegnie, to to samo wybucha, nie? <laughs> To jest takie wkurzające.
Stupid. No to jest retarded.
No jest.
Tak, wszystkie te claymory to było widać.
Challenge me, you bitch. No.
O, ty zabiłeś go.
No, ej. O, patrz, na lastendzie jeszcze leży, na lastendzie.
O, ty zabiłeś go.
Kurde.
No, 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 no.
To za ciul.
Oni są w tym właśnie największym domu.
No, ej, bez...
W tym budynku.
Kurde, lastendy wszyscy mają, co za debile.
No masz, masz, masz. <laughs> Co za debile.
Ja ani raz żadnego nie zabiłem jeszcze z Last Standem.
Nie?
Nie.
Przecież ja tu na nich ciągle wpadam i wszyscy na lastendzie. Hiszpanie, nie?
No, no.
Są matoły.
<laughs> Matoły. Teraz ich nie widzę. O, tylko trzech zostało.
Macie UAV, macie UAV.
Okej, dzięki, dzięki.
Trzech zostało tylko? <laughs> O, właśnie, na
No.
Tylko jeden, patrz, patrz, tylko jeden ma.
lastendzie. Monkey go zabił.
Reszta ma tego ghosta, obczaj. Nie pojawiają się w ogóle.
No.
No. Ale nie, teraz tylko czterech ich jest, a teraz jeden nie... Jeden się wbija. A, drugi jest tu się wbił.
Okej. Będą dochodzić teraz znowu. Będą dochodzić. Jak to brzmi. Yo, what up?
Ciężko jest tutaj w ogóle z daleka zabić kogoś.
Puro, puro.
No.
Macie counter UAV.
Dzięki za to. Wow! Zlagowało mi właśnie jak...
Z tyłu są, z tyłu są, nie?
Wow. Miałbym mieć teraz SR-71, ale nie ma. Nie ma.
A tu jest najgorsze, że nie widać, ile masz tego killstreak.
No.
To jest klasyka, nie?
Tak jak coś zdobędziesz coś, to jest taka niespodzianka, taka...
No właśnie. A czy ja wiem, bo ja już tu dużo razy grałem, to...
Liczysz?
Nie, ale...
Aha.
Wow, dzięki.
Aha. On się tam krył.
Uratowałeś mnie.
Ten tutaj w rogu siedzi.
No nie wiem, gdzie oni są teraz.
W rogu siedzą.
Ale w którym?
Kampią ostro.
Haha, to jest właśnie pytanie. W którym rogu?
Ja wstaję ten budynek największy.
Hiszpanin.
Hiszpanin. Must die.
Pierdolony.
Dostał, dostał. Z tyłu tu się rodzą dziś.
To jest nasz ten? Działko?
Tak.
Okay.
Wow, znowu całą mapę będę biegał.
Ja też właśnie.
O.
Skończyło mi się ammo. I padłem.
O, to ty.
No.
O, to dobrze.
O, z tyłu są.
Spałem punkt.
Tam ktoś jest z naszych, nie wiem który.
Ja jestem, ale nie wiem, gdzie oni są. A tam wchodzę.
Bo tam biegnie trzech do ciebie, uważaj. Dobra, jednego ci uratowałem.
Tak.
Dzięki.
Uratowałem cię.
Z tyłu idą? Dobra. Okej, macie ten niespodziankę.
Wow!
Wow, dobry.
Dzięki, broski.
Jedźcie ich tam. Jedźcie ich.
Niespodzianka. Bierzemy, bierzemy.
Zdrowo. Mam Huey, dobra. Poczekam. Chociaż nie ma co czekać, bo to zaraz koniec meczu.
Wow. Nie.
<laughs> Ja bym...
Wiesz, chyba że...
Znaczy nie, masz trochę więcej. Schowałeś się dobrze?
No, nie, no znaczy pod ścianą jestem. Może mnie zabiją, może nie, zobaczymy. Znaczy ja siebie widzę, więc powinienem się chronić.
No widzę, widzę, ja ci teraz broniłem cię.
Nie no. 11 do 5.
To do mnie strzela już.
No, no, no.
Kurwa, z tyłu są. Nie polatam, nie polatam.
Tutaj ko.
Nie polatałem nic, nie. Tam są z tyłu.
Kurde, tam z tyłu manki.
Widzę, widzę, widzę. A nie mogę ich zabić.
Cholera.
Nie no, przelatują przez moje pociski.
No. Tak wszystko pomału mi idzie.
Jeszcze chwila do psów, ale nie wiem, czy mi się uda. Kamper na górze. Dobra.
Dobra, go zdjąłem.
Zrobiliśmy tutaj.
Wow.
Wszyscy mają Last Stand.
No wszyscy. W ogóle ja nie rozumiem, jak można z takim czymś grać. Nie dość, że ktoś cię zdejmie i zabijesz, dobra, tego typa i później musisz czekać, aż umrzesz, nie?
No.
Gdzie oni są? Gdzie oni są?
Wbiegł do tego. Wow, tu są, gdzie.
O.
Cholera, nie zdążyłem, nie?
Wow.
Jednego killa mi zabrakło do psów.
Ale zobacz.
Fuck that.
Małe dzieci.
Zobacz, ile musiałem wystrzelić.
No.
Przeładowałem cały magazynek i zobacz.
Mhm.
Zobacz ile.
No.
Sama masa.
I ktoś jeszcze strzela do niego też z tobą.
No.
Mhm.
Dostali w dupę.
Wow, Przemek.
No, Przemek dostał 12 KD.